Cześć, witajcie w kolejnym czwartym już odcinku serii Zagrajmy w grę na północy.
Wojna na północy, siema.
<laughs> Dokładnie, ze mną gra Flothar, ze mną, Jezus.
A widzisz, przywitałem się, zanim powiedziałeś, że ja gram.
No jasne, ale to jest yy, ten, nie brzuchomówca, tylko jasnowic. No właśnie. Ej, a, ej, to jest ten pierdziel, co rozstawia ten.
Brzuchomówca.
No tak by the way, to nie jest gra na północy, tylko wojna na północy.
A powiedziałem już to, nie musisz dwa razy mówić.
Ale no, ciebie nikt nie słucha, rozumiesz?
Ej, tu jest złota skrzynka, ja sobie wezmę złotą skrzynkę.
Teraz? Ej, tam też mam jakieś, no, nóżki, halo.
No.
Nóżki.
Szeroki miecz z kuźni. Zobaczę, co to jest.
Mmm. Krótki miecz łucznika, o to coś dla mnie.
Jak łucznik może używać?
O, ch chyba nie. Ej, gdzieś tu miałem stopy, czemu nie mam stopów?
Dobra.
Stopów, stopy metali.
A musimy, musimy podejść, nie? I go zabić. Tego gościa, chyba.
Już.
Już go zabiłeś?
No orełka, nie ma tam pierdzielenia się.
Ale przecież tarczka.
No oreł to tam mówię, nie ma, nie ma z nim opierdzielania się.
Ty, ale przecież dziwne.
Dobra, chodź ty szmato.
A, szaman orków to jest.
Buła, łokieć, koło, wrotek, szmato. Dobra, brutalne trafienie.
Czy ja ciągnę?
Dobra, jak, jak zawsze. Obroń się.
Pociągnąłem dźwignię, no.
Będę strzelał. Brama się zacięła, otwieranie trochę potrwa.
A, oczywiście.
Jestem krasnoludem.
Dobra, biegnę tam na dół.
Na dół. Ej, idą. Kiny.
Żeby tu był jakiś ork. Ty, ciekawe, czy się sam obronisz, czy będę musiał ci pomóc.
No, ja tam dam radę.
E, wow!
Chyba że po bokach.
No właśnie. No nie, chyba, chyba będzie git.
Po bokach może być ciężej.
Brama się w ogóle otwiera?
No nie, zacięła się, nie rozumiesz? Teraz się samoczynnie naprawi.
Aha, ja myślałem, że... A, oczywiście. Albo przyjdą te elfy i nam pomogą.
Oczywiście. Mamy. O, o, elfy bez kitu.
Eee...
Pomożemy wam. Użyjemy swoich mocy pięknisiów.
Pomożemy.
I... <laughs> I jest ten.
I na pewno to pomoże.
W większości elfy to pedały pewnie.
Eee... Nie wiem.
A ruch Kazard. Otworzyłeś coś?
Nie, po prostu zabiłem orka. A, brama sama się otworzyła.
No nie. A tam stoją elfy i siema.
Otwarła. Siemanko, idź do Cytadeli.
Użyj...
Cytadeli.
Cytat. Ej, aha, ja tu chcę przejść tędy, a to zamknięte.
No.
Posuń się, laska, no. Uciekaj.
Ale to pamiętam, co będzie. Jaki będzie motyw.
Ta, na, na mostach.
No, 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 będą te bombiaki szły.
Słociutkie, yeah. Ale czekaj, pozbieram trochę...
O, tu, nie, nie, w tą, nie w tą stronę idziesz.
Pozbieram trochę strzał, ziomuś.
Nie w tą stronę idziesz.
Eksploracja, halo!
Okej, nie, niech będzie. Mamy misje poboczne.
Nie.
Właśnie to było mówione u mnie na odcinku, że mamy misje poboczne i będziemy je robili.
No dokładnie.
Tak.
Ta, tak, tak było. Polecam obejrzeć, <laughs> hehe.
Ale ją teleportowało!
No bo to jest magiczka, nie? Makka to jest.
Makka. Bierzesz lewą czy prawą stronę?
Yy, prawą. Stojąc przodem do bramy.
Eee...
Dobra. Tylko że chyba będą przychodzić z dwóch stron naraz?
Czy z jednej? Okej, jesteśmy z powrotem. Teraz jest niestety po bitwie na moście, ale problemy z internetem robią swoje. To jest klątwa youtuberów chyba, bo ostatnio Flothara też dopadła.
No, ja to mam gówno internet i mam nadzieję, że...
<laughs> Gówno net.
Ty, strzel... A dobra.
Yeah!
Jeszcze... Nie, drugiego nie ma jeszcze.
I poszło z gruzem. Nie ma, a szkoda. Ale by się przydało, nie tak kusi, że tak pisknąć gnoja, kurde, w czerwone. Czy coś.
No tak jak ty wtedy pizgnąłeś i rozwaliłeś tam dużo rzeczy. Tu chodź.
Dokładnie. Jeśli jesteście ciekawi, o co chodzi, zobaczcie ostatni etap, znaczy rozgrywki u Flothara.
Odcinek.
Ej, to jest skrzynia.
No, tu też jest skrzynia, bo ja ją...
Tu są skrzynie.
Ej, ale te, ja tą skrzynię wygrzebałem.
Z skąd?
A, z, z tego, z ziemi.
<laughs> Ej, niech się, niech ci to nie obchodzi. <laughs> Tak, myślałem, że odpowiesz.
A tutaj coś jest? Tutaj jest dźwignia. A czekaj, najpierw może tam pójdziemy, może coś tam jest. Gdzie musimy iść?
Ej, ty jesteś obrońca? Bo czekaj, ja, ja może coś do ciebie mam.
Eee...
Zobacz, czy to ci wejdzie.
Nie. Rękawice z północnych wzgórz. O dobra, wezmę to. E, tak, e, rękawice.
Dobra.
O, dziękuję. Bardzo dobre.
Smakowite. Yy, dobra, to jest jednoręczny, jednoręczny. Kurwa, chcę dwuręczny mieczyk.
Tu jest sklep. Dobra.
Bez półków? Patrz, jaka, jakie szaty chyba nowe jej dał.
O.
Albo nie. Dobra, nieważne.
Ja sobie tylko sprzedam.
Gdzie masz sklep?
No tu.
Tu dalej gdzieś się idzie? Ej, jest jakaś dźwignia.
No nie, właśnie cofnij się. Nie, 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 nie tam.
Ej, to jest skrzynia.
Ale... Złota?
No.
Serio?
Znaczy nie, nie, no w sensie skrzynia, ale złota nie, bo tak patrzę i jednak nie złota.
Czekaj, to ja tylko sprzedaję.
No, opłaca się to jeszcze, co masz w tym drugim ekwipunku, nie? Te takie złote rzeczy.
No wiem, wiem, ten na dole, bo to się fajnie tak od razu...
Kumuluję.
No, kumulacja.
Kumulacja mi się przypomniało.
Ej, hełm sobie kupię, albo brońkę.
Dobra. Brońkę?
Właśnie nie wiem, co, co, co jest lepsze. Hmm. Albo kupię sobie wszystko. O, jesteś tutaj?
I, i ja jestem najlepszy. Jeśli o to ci chodzi.
Ach.
<laughs> Hehehehe.
Mm, tak. O, pięćdziesiąt siedem armor. Muszę go mieć. Co tu mamy?
W sumie lepszy niż ja mam.
Albert teraz oporowy.
Oporowy daje słowo.
Strażnik to jesteś ty, nie?
E, chyba ta.
Dobra.
Ty obrońcą w takim razie jesteś.
Muszę sprzedać te rzeczy.
Moje? No dzięki.
Nie, po prostu w sklepie była kusza dla ciebie, czy tam łuk, czy coś takiego.
Łuk?
Łuk?
Ej, a jak to mogę naprawić, cholera? Co się...
No właśnie, ty też się za- zastanawiałem.
Kto mnie tak urządził?
Się dziś zastanawiam. Dobra. E, czekam.
W sumie te mi nic nie dają teraz, lol. Tak, czekaj, te kamienie nie. To będę posprzedaję. Masz, Jezu, ile hajsy. Dawać hajsy.
Ile masz?
No czekaj, jeszcze nie wiem.
Ja mam milion.
Ile hajs? A ja dwa. Ty tylko na statystyki pa- byś patrzył, ej.
Ej, no przepraszam. Chciałem po prostu, bo nie wiedziałem, czy znajomy z tobą jeszcze jest opłacalna. I muszę spojrzeć na twoje statystyki.
No nie, chyba nie. Chyba nie, kurde.
Dobra, rusza, ruszamy dalej.
Przepraszam. Czekaj, dopiero sobie kupuję rzeczy, ja dopiero sprzedałem.
No ej, tu jest dźwignia. A, rzeczywiście była skrzynka, masz rację. Monety, złota fajka, naznaczona bojem tarcza.
Mhm. Też mam, też mam złotą fajkę.
Fajka?
Haha, if you know what I mean. A, bo może nie. Kurde.
Ej, ja pociągnę dźwignię i... I ty...
Kurde, Alfa możesz bez podtekstów?
Ale no, było pociągnij dźwignię. To co miałem powiedzieć?
No, a ty byś ściągnął wszystko, kurde. <laughs> A
Nie, no takie śmieszki to są, ludzie, śmieszki.
Dokładnie, bardzo śmieszne. Dobra, tak, fuj, śmieszne, że aż zało założę nowy kapturek.
Pokaż.
Dobra. Nic się nie zmieni.
Jak pizda wyglądasz w tym kapturze.
Ja ci zajebię taką gągę.
<laughs> Chodź, Janusz.
<laughs> Dobra. Ej, stałem koło tej laski, miałem wciśnij E, by użyć. O co chodzi?
<laughs>
A, to, że nie o lasce chodzi. O, dobra, dobra, never mind.
No,
Ej, turlam się, jestem brudny.
Ej, tutaj... Wow, zablokowali nas pomiędzy dwoma bramami!
Kupem. Boże, niespodziewanka! Jest kusza na, jest kusza na środku, nie, nie spodziewam się.
Szybko! No, to takie...
Ej, tam do góry jest jakiś pierdy, pierdek.
Dobra, napierdzielam w nich.
Dobra.
Ale łatwo.
Łatwo, łatwo, za łatwo. Ja sobie popatrzę, jak napierdzielasz. Ale idą, sieka.
A co, z innych stron nie idą?
Tu, prawa, lewa. Ja nie widzę.
E, ważny punkt. Dobra, tu. A, to jest dobre, bo yy, gra mi sama mówi, hej, ty, to oni stąd będą wychodzili.
Eredan. No.
To jest w sumie takie dla no, niedorozwojów.
Mm. Czyli akurat dla Flothara.
Akurat dla mnie, specjalnie, z dedykacją. Czemu przeglądasz ekwipunek?
Twórcy są...
Jak...
Wiesz co, bo... Aha, wymagane są obydwie bronie jednocześnie, subcio. Ej, to może pójdę w taki, taki tank.
No, bo tu masz... No. No to dalej. Będziemy mieli tanka.
Ej, no ale nie mam... Sprzedałem tank w sumie źle. Tył!
Wow!
Są moi! Chodź tu.
Ej, ja mam już dostałem trzy levele, nie? Chyba.
Ta? I nic nie upgrade'owałeś.
I znaczy tak plus minus trzy levele i punktów sobie jeszcze nie dodałem.
Hmm? Czyli masz około dziewięć punktów.
Dzięki.
A ty właśnie dodajesz te punkty, czy strzelasz? No, już myślałem.
Nie. Nie.
Idą, masz plecy!
No wiem, wiem, że mam plecy, tylko myślałem, że ktoś się nimi zajmie.
Kurde. Bo nie mogę podejść pod gierkę.
Dobra.
Dobra.
Ale miałem slow-mo fajne.
Skreśliłem ci go.
Gdzie ważny punkt? Oni ze wszystkich stron atakują.
Yy...
Tym razem.
No. A nie kajeś mi moich, bo o, widzisz, teraz masz plecy, halo.
No, to jest taka karma dla psa.
Karma, bitch. Is bitch, znaczy się.
Nie zap... Nie zap...
Prawie siódmy poziom mam.
Tak? To tak nie szybko nadgoniłeś?
No, a ty który masz?
Ósmy. Prawie dzie...
No tak, no zaraz mam siódmy, także... A ty właśnie, wiesz co, ucieszyłem cię, że cię wywaliło internet, bo sobie przynajmniej podekspiłem trochę.
Haha. W sumie.
No, tak było spoko. Właśnie, na moście, na moście się działo.
Good for you.
Znaczy, po prostu tak jak tutaj przeciwnicy przychodzili i tyle.
No. No właśnie, dużo nie straciliście.
I, i nic więcej. Tak naprawdę nic w sumie.
Dokładnie. No kurde, no ile strać można ten róg głupi, no.
Gdzie są? Bo nie mają innego rogu.
A, tylko ten głupi akurat muszą.
Nie, znowu mi ktoś plecy zrobił, no ja pierdzielę, no. O co tu chodzi?
No i dobrze ci tak.
No i znowu mnie biją, no.
O fucking!
To?
Czekaj, bo tak się trochę wkomponowałem w wybuchacza.
O. O kurde, dobra. Orzeł! Orzeł coś zrobił? Ty, on chyba, on zabił jednego, czy?
No, możliwe.
Mnóstwo. Dobra, pomogę ci.
A, skupiłem ogień na sobie.
Bum. Przeciwników.
Ej, znikają mi, co?
No bo ja ich zabijam.
Tepnął mi się frajer.
Ja ich zabijam.
Chodź, do pensja.
O, kto, ktoś tu za dużo wypił.
Potrzebuję pomocy. O, tak. Dobra, porwij go.
Pomóż mi.
Zajeb go orzełku.
Dobra, tu jest ten gościu. Coś jeszcze żyje?
No, tu przy nas.
Aha, dobra. Czyli w sumie gówno.
Już nie. Sam jesteś gówno.
Ej, no przepraszam.
I czemu krzyczałeś w grze? Halo? Zły człowieku, ty.
Krzyczę, że mikrofon się włączył w grze.
Nie, nie. Ej, są do góry.
Czekaj, ja tu zbieram itemki.
Dobrze walczyliście! No zarąbiście. Trzeba było pomóc, a nie się patrzeć.
No te pizdy oczywiście z murów, no.
Cioty.
Najgorsi ludzie.
Jesteśmy tacy bezpieczni, a nie to co wy. Ej, drugi most?
No właśnie, nie, tutaj nie, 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 nie.
Aż się wystraszyłem.
A to tak wyglądało w sumie.
Wystraszyłem się, że mnie znowu wywali. Ty tak nie krzycz tam. <laughs>
Co zabił typa. Wow, duży ork. Dawaj go. Mój jest, mój. To jest krytyczny.
Dobra, masz ten gnoju tam. A! Ej, na niego trzeba dwa, dwa ciosy krytyczne.
Bum! Zabiłem go krytyczny. No, ja dwa krytyki dopiero za trzecim razem gościa zabiłem.
Uuu.
Spektakularne rozczłonkowanie.
Hmm.
Hmm, lubię.
Odchujałeś go.
<laughs> Tak w skrócie. Ej, tu jest jakaś twierdza.
Twierdza Krzyżowiec.
O kurde.
Nareszcie! Brama otwarta.
Czemu użyłeś orła?
Żeby się wkomponował w tą, ale się nie wkomponował.
Mm, nawet nie wiem, jak to skomentować.
Nieważne.
A, ostatecznie cios, zaczekaj, się skupiłem, żeby go... A co tam? A nie ma nikogo. Hmm.
Ja chciałem sobie dać punkciki.
Buła! I łokieć!
Czekaj, tylko sobie dam szybko punkciki.
I łokieć! I łokieć!
Wiesz, ile mam punktów do przydziału?
I buła! Nie.
dwanaście.
O kur... No to słaby jak jesteś. Ja, ja w twoim wieku miałem trzynaście.
Nie wiem. W twoim wieku.
Dokładnie.
Dobra, potwierdź. Okej, już wszystko mam.
O, statystyki tu są, bez kitu. O, pan też mi odpadł. Dobra, chodź, chodź, chodź. Musimy zobaczyć, co tam jest.
Właśnie, czy to jest koniecowa misja? Kontynuuj.
Czekaj na gospodarza. Gospodarzu?
Yy, kontynuuj.
Kontynuuj.
Kontynuuję, gospodarzu. A nie.
Dobrze, mości gospodarzu.
Nie jesteś, ty, ty jesteś gościem.
Tak, ja zawsze jestem gościem. Farimir?
To czy, co? O!
Mm. To jest kubka pancerzy. A, zbierz przedmioty.
Cy, cyca, cycadela.
Cycata. Dela. Mm, della Frutti di Mare? Dobra, lecimy.
Ja, ja, Brazil, Brazil. Ważny punkt.
Brazyliana.
No i oczywiście Janusz, dobra. Zaatakuj go. Aha.
Nie trafiłeś.
Ty, napierdziela w nas.
Dobra. Ale wolno, nie to co my w niego. Dobra, headshoty lecą, bańki tam.
No ja, ja...
Źry gruz cyganie.
Zabiłeś go? Zabiłeś.
Ta.
Okej, spoko.
Ej, no dlaczego?
Nie wiem.
Bo ja mam lagi, a ty nie.
Przymuszę, jest ich więcej. Czekaj, bo tu... Wyczuwam...
Bączka?
Wyczuwam. <laughs> Nie.
Puściłeś bączka?
Nie. Wow!
Idą ziomalki.
Że tu będzie coś ukrytego. Ty, ale oni w sumie sami się rozwalają. Tak zauważyłem.
No bo ja w sumie do nich strzelam. Ale dostał bułę! Tylko łokcia brakowało. Masz ty glonojadzie tam.
Tu jest jakiś Janusz. Dobra. Ej, przydałby mi się, wiesz co? Atak obszarowy, bo ja jadę w ten, w jakieś takie gówno pojedyncze. To jest niefajne, bardzo.
No, shit nigdy nie był dobry. Shitstorm, yeah. O fuck.
Nie, bo tu nigdy nie walczysz praktycznie z jednym przeciwnikiem, tylko zawsze napierdzielasz z tymi.
No.
Uuu! Allahu Akbar zrobił.
Ale... O kurwesku!
Ja...
O, dobra.
Żyjesz?
Żyję.
Bo ja się najebałem.
Flothar konia.
<laughs> Dobra, pomogła mi.
Dobra, blać. Ciaka! Czy tam coś, nie wiem jak się mówi.
Ja też właśnie nie wiem.
Brama się otwiera.
O!
Patrz na to. Hello!
<laughs> Ty, nie zabiło go.
<laughs> Miło było.
A nie, zabiło. Okej, nie, niech będzie, że go zabiło.
Jak... Umarłem.
Ta, Tarzan. A.
Uuu.
<laughs>
Dostał po tym dyn dyn dyn.
Ej! Złota skrzynka, szybko!
Golden skrzynka.
Leśny amulet mam.
Solidny miecz. Super.
Ty, ale to jest, wymaga czternaście woli.
Mm.
Przekaż artefy, artefakty wybitnemu kowalowi.
Ej, bo coś zebrałem.
No, wybitne artefakty.
Albo ty. Wybitny kowal chyba.
Ej, napierdzielają w nas te Januszki.
Jo, mam lepszy miecz. Dobra, lecę. Janusz, pomagam ci.
Dobra, czekam.
O.
Uuu. O kurde, ile zrespił tych ziomków. Mój, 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 mój! Zabójstwo we współpracy.
Dobra. Yeah.
A ja się położyłem.
Laska, chodź tu. Czekaj, laska leci. Wali konia.
<laughs> Kucnęła se kupę robi. Kurde, zabrałeś mi go, a nie. O, ja, ja go zabiłem. Krytyczne zabójstwo.
Kurde, nie wierzę. Masz bułę.
O, rozczłonkowałem go.
Ty kradzieju.
Dasz mi tego? Uuu!
Spierdykaj. Zabrałeś to?
No, ostateczny cios.
Jak on to zrobił? Ej, tylko ja coś czuję, że ty się nie bijesz, tylko ten. Wciskasz prawy przycisk myszy.
Wow. Co to?
Co to?
Jakieś dziwne krzyki, nie wiem. Przestraszyłem się prawie.
Na zgule!
Nazgul!
A nie! <laughs>
O, tęsknię za tym.
No, coś w tym jest. Czekaj, to idę na zguli napierdzielać. Mogę na zguli?
Nie. Jakich Nazguli?
Tu nic nie ma, lol.
A są Nazgule? Gdzie ty masz Nazgule?
Nie, słyszałem takie krzyki.
A nie, to były orki, po prostu wychodziły z głębin.
To on tak krzyczał?
No, no mają takie dźwięki. Są, te dźwięki, powiem ci, że są wzięte z Mori. Jeżeli bardzo ciebie to interesuje. A wiem, że ciebie nie...
Nie, więc... Nie wiem, co to są dźwięki, więc... Nie wiem, o co ci chodzi, ziomeczku.
Ty też nie mam pojęcia, ziomeczek.
Ej, bo wiesz, jak wciśniesz, jak wciśniesz kontrol,
No.
to się bronisz?
No wiem. A...
To czemu się nie bronisz? O, to nie ten, to ten.
No, bo ja atakuję.
Ty ziomeczku, no. Ej, dobra, trzeba chyba tu iść.
Ziomeczki.
Ziomeczki przem... Ej, nie, tu byliśmy.
Nie, ale tam się, tam była brama, pamiętasz?
Tak?
I no, no tu po prawo obok skrzynki, nie pamiętasz, że była brama?
Bramę?
Ważny punkt. Teraz możemy przejść przez bramę.
Okej, ej, zbierz przedmioty. Co tam jest? Eliksir zdrowia! The best of the best.
Możemy tu przejść? Nie.
Nie ta brama, ziomeczku.
No, a tam była jakaś inna brama, ziomeczku?
Najlepsze bramy w mieście. No ten chyba trzeba.
Ty, tu była jakaś brama?
Bramirir?
Koszulkę?
Tu jest brama downie. A Orek stoi i...
O, jak się... U mnie w ogóle oni się nie ruszają. O, teraz zaczęli coś.
U mnie też.
Mieli lagi mózgu.
Giń, szmato.
Chyba.
Mmm, stateczny cios. Ej, tam nikogo już nie ma. Co za szmira.
I po nich przejdźmy dalej.
Nie.
Znaczy ona tak powiedziała.
Ebolas, wróć.
Przejdźmy dalej.
Spieprzę... Monetki!
Dużo monetek!
Monetki! Dobra, idziemy.
Lecimy dalej?
Zbierz swoją kupę, no. Chodź.
Okej. Pamiętaj, że część wcześniej nagrałeś, nie?
Wiem, wiem, spokojnie.
Okej, dobra. Myślałem, że zapomniałeś.
Co ty będziesz widzom żałował moim, kurde?
Dosyć, że swoim żałujesz, to o moim będziesz żałował?
Mm, dokładnie, o.
Ej, tutaj będzie
Agandaur must be within.
Agandaur.
Agenda!
Pok, pok! <laughs>
Głową tak. Mmm. Włota pro, w, w, wrota płoną.
The way is barred by a powerful magic
Eledan, co zjebał?
O nie!
ward. Can you break the spell? Perhaps, but it will take time and concentration.
Nie lubię tego momentu.
Aha.
My musimy ich osłaniać.
Best get started. We will guard you while you work.
No.
Dobra. Lecimy?
Oczywiście, lecimy z tematy. Nie uwielbiam takie gierki. Ej, my się tym zajmiemy, a wy nas osłaniajcie, bo o, atakują wrogowie.
Oni są magami?
Takie czacomilacze, kurde.
Nowy cel, obroń synów.
O ty!
No. Dobra, lecimy. Full focus. Albo i nie.
Dawaj, ekipa!
Mamy tego, e, Bel, Belrama.
No bez kitu.
No, będzie można go użyć. Ale wydaje mi się, że później będą lepsze orki, dlatego nie warto teraz marnować.
A on będzie z nami na zawsze? Nie.
<laughs> Jasne.
Całe życie.
Oczywiście, że... A co ty chcieli, żeby se poszedł?
K S, kurde.
Obroń Eledana przed żołnierzami orków. O właśnie, a żołnierze orków to są te, wiesz... O właśnie ci, no.
Te?
To są żołnierze.
Uuu. Jeszcze żyjesz?
Trafienie we współpracy. Ty, ty ja też w niego napierdzielam. Mój!
Dobra.
Mój! Dziękuję.
Kurwo! <laughs> I krasnolud dead.
Plus sto sześć expa dostałem.
Ty ziomuś. Nie przesadzaj. Ej, no dalej, no wgaście to, no.
Teraz stąd. Dobra, ja lecę. No właśnie, a bo, aha, bo to płonie. Chyba. Nie wiem, o co oni robią.
No.
Zamiast gaśnicę sobie.
Opierdzielają się.
Płonące drzwi. Ale to jest dziwne. Aha, bo my nie będziemy z nim walczyli, nie? Z tym Aga, Agandurem.
Jeszcze nie, pewnie.
A, no bo o to chodzi w grze, nie? A jakby po godzinie czasu...
Ale w sumie o, jego Aragorn zabił przecież. Chyba.
Nie. To nie ten.
To nie ten?
To był ten, rzecznik Saurona. To o niego ci chodzi, przy Czarnej Bramie, tak?
Aha, myślę, że właśnie... No, no, no. Dokładnie.
No to nie, to w ogóle chodzi o inną historię, powiem tak.
A, no nie, nie trafiłem.
Ja pierdzielę. Ej, biją ich!
Eredan! Nie, Eredan.
El, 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 ro, Elorohir. Dlaczego mi to robicie?
<laughs> Chłopaki!
Dobra. Żyjcie. Ty zamiast się obrócić, żeby coś pierdzielnąć, to się przytulili do tych drzwi.
No bo oni potrzebują skupienia koncentracji. Dostają kosy w plery. Ale nie.
I z... Ale po co? Lepiej otworzyć jakieś wrota. Wiesz co mi nie pasuje?
A.
Że jest mało krwi w tej grze.
Bo jest taka czarna, bo orki nie mają krwi.
Uuu. Orki nie mają serca.
Bo są ludzi i nie mają duszy, tak jak ty, Flothar.
Uff.
<laughs>
Ja nie jestem rudy. Uuu, troll!
No nie. Ej!
FooRmaN.
Woje orła by zaatakował trolla. Ty, atakuje trolla. Jeszcze raz.
Nie, czekaj, bo on jest...
Cooldown jest.
Sam jesteś down.
Dobra. Jest! U, zabiję go. Ty nie... Możemy mu coś zrobić, czy nie?
Nie, na razie.
Ty możemy! O, dostałem kuszę wojownika i szablę strzelca.
On umarł! Tak mi się ten młotek zbugował.
Który?
Aha.
Uciekają. Uciekają.
To ucieka.
No nie wiem, tak powiedziała. Ha, uciekają. Albo nie, to moja postać powiedziała.
Pewno orki.
O!
The ward has been removed.
Zesrałem się.
I kto tam będzie?
Mamy?
Quickly! The doors are open!
Jechał.
No, wygląda, jakby sobie łankował trochę.
<laughs>
Here we must separate for a time, my friends, for I cannot
O, Beram.
Belarom umiera.
follow you within those narrow halls.
Will you depart for your home, Beleram?
Ku domowi?
Ona ma down, zesa, rzeczywiście.
It would be faithless of me to say
No.
Downa.
farewell while friends' lives yet hang in the balance. I will await your return. It may be that I can prevent reinforcements from following you into the tower.
Reinforcements.
Hurry! The elves are getting ahead of us. May fortune favor you all.
Mhm.
Dobra.
Chodź do Cytadeli.
Czekaj, zobaczę ten. Bo coś tam dostałem fajnego na ramienniki kopacza, o.
O, do Minecrafta chyba.
Dokładnie. Bo kopacz, hehe.
Ej, ty jesteś obrońcą? Jaką masz kuszę?
Prawdopodobnie. Nie, to ty jesteś obrońca. Bo ja mam łuki.
Nie. Ja ci mo- nie wiem. No ja nie mogę, obrońca i mam na czerwono. Tak jakbym nie mógł ci tego dać, wiesz?
No to widocznie ja muszę być. Dobra, ale w tym odcinku to by było na tyle.
No to ci nie dam.
Dzisiaj gra ze mną Flothar.
Cześć, grałem.
I zapraszamy do kolejnego odcinka, który ukaże się już u Flothara.
Na kolejny odcinek, ty kurwa, Polaku.
Do kolejnego wy... Ty kurde, analfabeto ty. Ale póki co, to jest koniec. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, strzałeczka.
Yo.